Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto wasz powrót ulubionego show w internetach, czyli Zagubiony w internetach. A to jest ogólnie reaktywacja mojego kanału, ponieważ na teraz sesja się dla mnie skończyła, także mam dużo czasu na granie, dużo czasu na udostępnianie filmu, więc będzie wszystkiego więcej, lepiej, fajniej i jeszcze więcej Laska Gaming w Laska Gaming. Mam już pomysły na nowe serie, na nowe gry, więc oczekujcie kolejnych filmów, a żeby dobrze rozpocząć, zaczniemy sobie, e, zagramy sobie w Pizza Delivery. Powiecie, o Laska, już grałeś w Pizza Delivery, a ja powiem, ale już została zupdate'owana do wersji zero dwa. Z czego co widziałem, to jest naprawdę dużo, dużo, w ogóle inna gra <laughs> z tego powstała. Trochę, oczywiście pizza dalej jest, pizza dalej zabija, ale e, gra jest zupełnie inna, tak więc zapraszam. To jest właśnie Pizza Delivery Interactive Fiction. Widzicie już, już widać po menu, że tyle wygrać, tyle usprawnień, a więc zaczynamy naszą It's late, you have reached the last house on the delivery list. Deliver, delivery the pizza quickly and return home. Widzicie, jak macie poniżej piętnastu lat, to pasią won sprzed monitora. Ej, no dobra. Ale nie mówcie mamie, bo mnie okrzyczy. Dobra. Mhm. Dobra, mamy pizzę. Możemy iść w kierunku domu. Oh yeah, a nie. Powiem szczerze, że grafika, no, uległa <laughs> o wiele, bo <clears throat> wiele tutaj zrobili w tym kierunku, żeby to usprawnić. Puk, puk. Halo? Who is it? Pizza delivery. Jestem na górze, proszę wejdź, będę za minutę. Zaczyna się tak samo jak poprzednio, tylko że dom jest o wiele ładniejszy. Uuu, podoba mi się. Dob- lepiej będzie, jak położę pizzę na stole. Ta muzyczka, przyciszę sobie, bo to może być ładne obrazki. Dobra. Ładna kanapa. Fuck. Co jest? Uciekam. Nie. A, to nie mogę uciec. Mam telefon. Widzę z-, przez jego... O, daje mi światło. Okej, dobra. Jak chyba w poprzedniej części zabierzemy świeczeczkę. Nie! Aruchrofobik? Chyba strach przed ciemnością? Nie wiem. Chyba tak. Shit is starting.
To ta pizza wszystko przejmuje mój mózg. Nie no. Fuck. She's talking a hell of a lot of time. O nie. Mom? <laughs> I got to leave like now. Muszę uciekać z tego przeklę... What the fuck was that? Co to do cholery było? To jest ładne tłumaczenie, a nie... Fuck, nic nie widzę. Nic nie widzę. Ja chcę świeczkę. O, jest! A fi... <gasps> Ej, tu się robi strasznie... E, czy to nie powinno być w koszmarach? Dobra, uciekamy. La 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 la. Pewnie będzie otwarte. Locked. Oh no. Oh no. Co ja pocznę? Mogę iść na górę. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. A ta muzyczka serio jest taka. Zaczyna się bać pizzy. Co to pizza? O! Klucz. O, got money for... Proszę pani, nie ma jej tu. Ale ma telefon. Co teraz? Musimy uciekać z tego opuszczonego przez Boga domu. Może jest na dole. Halo? Proszę pani, jest pani tu? Jej telefon. Z góry. Dobra. Co nas spotka? Czy pizza utnie nam łeb? Czy pizza... Nie, co to było? Eee, to miało być... To jest zagubione w internetach, a nie koszmar. O. Halo?
Mommy?
Nie jestem twoją matką.
Mommy, where are you?
E, nie jestem twoją matką, powtarzam.
You said you would take your mommy.
Dziwne dziecko. Like a scratchy piece of pizza. Kto to zrobił? To ty, koniu? Przyznaj się. Przyznaj się. Zginiesz. Nie zginę. Zginiesz, Artur. Jestem tylko koniem. Ale ja to wiem. Konie takie rzeczy wiedzą. Dobra. Pizza. Mm-hmm. Ktoś ją odpakował. Nie, ale ładniejsza tekstura jest niż... Co?
I just wanted to let you know that I love you.
Co? Ja ciebie nie kocham.
And every moment I spent with you was has meant everything to me.
E, nie. Shut up. Nic między nami nie było. To była tylko pizza.
Zach, I love you.
To nie miłość. Nie jestem Zak.
And no one can change that.
Masz ładną dupę, ale nie, to była tylko pizza.
I'm really going to miss you.
Halo?
Please don't be sad about it.
Nie, co to było? Mamo. Nic nie widzę. Moje serce nie może znieść tego więcej. Muszę przestać się ruszać. Moje serce. Nic nie jest prawdziwe. Dobra, to się nie ruszamy. Nie ruszaj się, albo zginiesz. E, poczekaj, aż twój rytm serca się uspokoi. Dobrze. Widzicie, mamy tutaj wątki miłosne, horror, akcje, placki, pizzę, wszystko. To jest gra, która posiada wszystko. Ale nie mogę się ruszać i ekran robi się ciemniej. Dobra. Co się teraz stanie? Mogę się już ruszać? Trzy kropki. To koniec? Czy to wszystko było koszmarem? Jestem w, ciągle w tym domu? Jestem w moim domu? Czy śpię w moim łóżku? Przekonajmy się, to może otwórz oczy. Nie. Jestem ciągle w tym... Fuck. Jestem ciągle w tym opuszczonym przez Boga miejscu. Co się dzieje ze mną? Potrzebuję klucza do drzwi. Hmm. Klucz. Klucz, klucz. Gdzie jest klucz? Le, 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 le. A candle is I need the matchbox from upstairs. Czyli nasza świeca się skończyła. I potrzebujesz zapałek, bo się świeca skończyła. Brzmi logicznie. Czyli z góry potrzebuję, czyli tu. O, od razu lepiej. What the fuck? Jesteś szpetna. Won! Won! Wiem, czego szukasz. Nie pozwól zniewolić się o, e, temu, który słucha twoich kroków, który zniewolił moją rodzinę. Uwolnię cię, podążaj za mną. Niezły moonwalk, kobieto. Oh yeah.
Tut. Tut, tut, tut. Nieźle. J B był... J B? M G. Byłby z ciebie dumny. Na co się patrzysz? O. V main key, dorki. What is that? Co to jest? Need of closet, closet! Tu jest closet. Co jest? Ale f... Czemu tak F P S-y spadły? Co się dzieje? Mam pokaz slajdów. Nie. Pokaz slajdów. Atakuje. Dobra, już się wszystko uspokoiło, mam nadzieję. To ten potwór. To pizza! Follow the pieces. To jest już szpetnie wykonane. Czy to są gwiazdy? Czy ja umarłem? Czy ktoś jest za mną? A dobra, jest follow the pieces. Szysz. Szysz. W sumie to jest niby update z wersji zero jeden na zero dwa, ale to jest zupełnie inna gra. I czy ogólnie założenia są... Czy znowu będzie ten... Ta mumia taka, taki, taki, ten taki i tamten? Wszyscy tańczą! Nie! To pizza potwór. Czy ja nie żyję? Czy to jest sos od pizzy? What the fuck? What? To ty! To wszystko byłaś ty! O nie, to jej krocze. Nie! Teraz możemy wszyscy się pobawić. Ładnie tańczą. <laughs> Thanks for playing. Nie! I to był Pizza Delivery wersja zero przecinek dwa Interactive Fiction. Była o wiele lepsza od poprzedniej, nawet trochę się bałem w jednym momencie. Co chyba było założenie, no nie, nie wiem, czy było założeniem tej gry, ale naprawdę dobra robota. E, widziałem, że wersja zero trzy ma się ukazać, ale to już za jakiś czas. Ale już są plany, że będzie, więc na pewno w nią zagramy. A ja dziękuję wam za dzisiaj. Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie znajomym. Jeżeli podobała ci się ta wersja Pizza Delivery, sprawdź ten link. Po-, powinna być, e, poprzednia wersja w tym linku. A ja się żegnam z wami. Na razie.